Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy sobie nowość od Wismeca. Będzie to Predator 228. Zapraszam. Więc tak, opakowanie wygląda w ten sposób. Jest to takie standardowe, zwykłe opakowanie, nie ma się nad tym za bardzo co rozwodzić. Na froncie mamy oczywiście boksa wraz z parownikiem, bo jest to kit. Mamy tu na dole napis, że design by Snaus, tak? Sinaus, czyli jest to projektant, który wykonał to dla Wismeca, bądź jest to produkt, który sprzedał Wismecowi, nie wiem, nie wnikałem to za bardzo. Do tej pory był to J-Bow, no a tutaj mamy Sinausa. 228, czyli jest to 228 watów. W środku mamy oczywiście boksa bez pakietów, mamy parownik Elabo, grzałkę 0,2 ohma, 0,25, kabel USB, instrukcja obsługi i warrant, czyli warranty cards, czyli jakieś tam ostrzeżenia, i mamy oczywiście tutaj kolor srebrny. Cóż, po otwarciu pokazuje nam się box. W środeczku mamy jeszcze kabelek USB, zapasową grzałeczkę, parownik, no i mamy instrukcję obsługi. Instrukcja obsługi do samego parownika, tak, czyli jego cała budowa, sposób nalewania, o tym również za chwilkę powiem, w różnych językach i sama instrukcja obsługi samego boksa jest bardzo obszernie opisana, obrazkowa, więc myślę, że nie będzie problemu nawet dla osób, które nie bardzo znają angielski. Wszystko jest pięknie napisane. No cóż, to przejdziemy do tego później. Sam box. Sam box wygląda bardzo pięknie. Ogólnie WISMEC Predator ma być to konkurencja dla Smoka Aliena. Budowa jest bardzo podobna. Przycisk również jest z boku, tutaj na górnej części łapie. Dół nie jest przyciskowy. Jest dość ciężki. Od dołu wkładamy pakiety. Tak, ja mam tutaj dwa razy Sony VTC 5, tylko w brandzie Coilmasterowym. Jest to połączenie szeregowe.
Na dole mamy oczywiście logo modelu, logo projektanta. No i tutaj mamy logotyp tego projektanta. Pin 510. Elektronika jest taka sama jak w Wismeku RX300. Jeśli chodzi o porównanie do Aliena, bo do tego będę porównywał, nie podoba mi się. Strasznie mi się Predator nie podoba, jeśli chodzi o elektronikę. Alien ma o wiele ładniejszą elektronikę, ma bardziej czytelnej, więcej informacji. Tutaj mamy podane, ile voltów jest na wyjściu przy podłączonym parowniku, oporność parownika, ilość w sekundach zaciągnięć, tak, i ile amperów wychodzi na parownik. Mamy również prezentację dwóch pakietów, w jakim stopniu są naładowane. Obecnie jest to praktycznie 100%. Oczywiście można sobie zmieniać tryby, tak? Mamy tryb Power, możemy tryb Titan, TCR, mamy wszystkie tryby praktycznie, jakie są dostępne na rynku. Możemy sobie dowolnie zmieniać dane położenie, co w danym położeniu ma być wyświetlane, tak? Można oczywiście ustawić sobie liczbę buchów, etc., etc. Przejdźmy sobie teraz do parownika, który jest w kicie. Pomimo tego, że jest to parownik kitowy, bardzo fajnie się sprawuje. Sądziłem, że będzie gorzej, aczkolwiek jest naprawdę super. Zobaczcie. Komponuje się pięknie. Jeśli chodzi o grzałeczki, będzie problem z dostępnością w Polsce, ale może się pojawi. Zbiornik bardzo fajnie się nalewa, ponieważ trzeba delikatnie odciągnąć ustnik, tak? Tu mamy kropeczkę i w tym miejscu trzeba popchnąć. Mamy to samo, praktycznie to samo nalewanie co w smoku, czyli od góry mamy tu szczeleczkę, tak, nalewamy, zamykamy, dociskamy ustnik i jest już parownik napełniony. Smaży naprawdę super. Aż dziwne, że stokowy parownik tak potrafi zasuwać. No cóż, więcej się nie będę nad tym rozwodzić, jeśli chodzi o przyrównanie do tego konkurenta, którym on ma być, czyli do Smoka Aliena. O tym powiem już za chwilę. Ogólnie, jeżeli chodzi o samego Wismeka, jest to bardzo fajny produkt. No, jedyną rzeczą, która mi się nie podoba, to jest ten wyświetlacz. No, strasznie szpeci tą obudowę, jakże piękną obudowę, naprawdę fajnie to wygląda. Jest stal, są no plastiki co prawda, tak, ale choć może i to nie plastiki, ale wydaje mi się, że raczej to jest plastik. Aczkolwiek naprawdę bardzo ładnie to wygląda, gdyby nie ten wyświetlacz. Jeśli chodzi o konkurowanie z Alienem, moim zdaniem Alien ma ładniejszy wyświetlacz, ładnie to wszystko wygląda, jest poukładane, natomiast wyglądem na pewno wygrywa WISMEC, przynajmniej w moim skromnym zdaniu. Zapomniałem jeszcze powiedzieć w wcześniejszym wejściu o porcie USB, którym można ładować akumulatory, jednak nie zaleca się tego robić, jest to bardziej pod upgrade'y, tak? Pod update do nowych, nowych softów. Parowniczek sprawuje się naprawdę świetnie, jeśli chodzi o stokowe parowniki. Spotkałem się Praktycznie po raz pierwszy z takim parownikiem, który idealnie byłby dobry to po prostu do używania w boksie, bo zazwyczaj te parowniki są po prostu na odczep zrobione, chyba że smoki, ale ja do smoków nie bardzo jestem przekonany, dlatego też smoków nie używam. Natomiast myślę, że dobra ocena tego boksa. W Polsce prawdopodobnie będzie dostępny, bądź jest już dostępny. Nie jestem w stanie tego określić. Jego cena wahać się będzie na przeliczeniu na polskie. Teraz na sklepach zagranicznych to około 250 zł, 260, więc nie jest źle. 228 W mocy maksymalnej. Myślę, że jak najbardziej starczy. To tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam Was do kolejnych recenzji. Trzymajcie się. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie i piszcie komentarze, jeśli macie jakieś pytania. Cześć!